I tym razem kawę wypiję w towarzystwie Mateusza Torzeckiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Mateusz Torzecki jest kuratorem wystawy POP. Ta wystawa dzisiaj w Galerii Miejskiej Arsenał w Poznaniu. No już tłumaczyliśmy, co oznacza ten skrót POP, czyli...
Polska okładka płytowa.
Tak jest. I tutaj u nas w studiu też różne płyty, bardzo kolorowo na tym naszym radiowym stole. Będzie można też obejrzeć te okładki dzisiaj na naszej stronie internetowej, ponieważ rozmowa jest rejestrowana. Panie Mateuszu, co się dzieje dzisiaj z płytami winylowymi?
W ubiegłym roku byliśmy już u szczytu, czyli wszystkie tłocznie, które pracują na świecie, pracują w tej chwili 24 godziny na dobę. Jeżeli chcielibyśmy zamówić dzisiaj jako artyści płytę winylową, jeżeli dobrze pamiętam, mamy koniec lipca, to odebralibyśmy tę płytę w styczniu 2018 roku. Dopiero, czyli w tej chwili każdy artysta, który chce mniej więcej złożyć zamówienie za granicą, no musi około pół roku odczekać, żeby móc swój album wydać na winylu.
Mhm. Okładka, obwoluta, jak jeszcze się mówiło, ochrona na płytę.
Też koperta ochronna, cover, mamy gatefold. Gatefold to jest z kolei ta okładka winylowa, która się rozkłada.
Mhm.
Czyli te takie, no, w sumie najpopularniejsze zespoły mogły sobie na to pozwolić. Pragnę przypomnieć, że takim słynnym gatefoldem w Polsce były Nowe sytuacje Republiki. I proszę sobie przypomnieć, że ta płyta była o wiele, wiele droższa od innych płyt, które miały wtedy premierę, a mimo tego ludzie stali w kolejce i próbowali zdobyć swój egzemplarz debiutu Republiki.
Kiedyś te okładki chyba były też i większe, i większe robiły wrażenia, a dzisiaj jak to jest?
No dzisiaj mamy bardzo różnie, ponieważ no kiedyś, kiedy grafik miał 30 centymetrów, kwadrat o dosyć sporej wielkości, no jego fantazja mogła być nieograniczona. Dzisiaj musimy pamiętać o tym, że na ekranach naszych smartfonów one bardzo często mają jeden cal, czyli tak naprawdę 2,5 cm na 2,5 cm i one muszą być czytelne. Ja w swojej książce, którą popełniłem 2 lata temu, postawiłem taką tezę, że minimalizm będzie tą drogą, w którą musimy iść, ponieważ minimalistyczna okładka pozwoli nam na to, że ta okładka będzie czytelna zarówno na ekranie naszego smartfona, ale będzie okazale i dobrze wyglądać też w wersji winylowej.
Mhm. Tak kuszę się z jednym pytaniem, zastanawiam się, czy właśnie od tego też zacząć.
Mhm.
Która okładka polskiego artysty zrobiła na panu największe wrażenie? Od czego się tak naprawdę zaczęło?
Zaczęło się tak naprawdę od tego, że no mieliśmy jeszcze też tradycję przedwojenną, bo mieliśmy jeszcze tak zwaną Syrena Records i tam rzeczywiście były tylko koperty. To były koperty ochronne, one nie były zdobione, one miały po prostu tylko ochraniać album szelakowy przed porysowaniem się. Ale wydaje mi się, że lata 60. to jest taki początek. My też na wystawie Polska Okładka Płytowa zaczynamy od roku 60. No i dla mnie okładką, która jest najwybitniejsza, jeżeli chodzi o polskie okładki płytowe, to mimo wszystko nie będę oryginalny, ale Astigmatic Comedy i projekt Rosława Szajbo. To było bardzo przemyślane, doskonałe logo, krzyczenie literą, wykorzystanie prostej, modernistycznej czcionki, którą była Helvetica.
No i doskonały pomysł z tymi literami A i z literą B. I tam jest ta słynna odwrócona litera A i wszyscy pytali, ale o co tutaj chodzi?
Mhm. No właśnie. Padło tutaj nazwisko Rosława Szajbo, ale jest jeszcze Andrzej Pągowski, jest Stanisław Zagórski, czyli ci mistrzowie polskiej szkoły polskiego plakatu.
Zgadza się.
Jacy jeszcze twórcy będą zaprezentowani na tej wystawie?
Tutaj chcę już zwrócić uwagę i wydaje mi się, że to pewnie będzie nazwisko, które padnie w polskim radio no, pierwszy raz od wielu, wielu lat. Chodzi mi o Zbigniewa Jastrzębskiego. Po raz pierwszy, z tego co wiem, w historii pokażemy jego pracę. Zbigniew Jastrzębski jest postacią kompletnie zapomnianą, a był twórcą, który tworzył w Chicago. On tam mieszkał, wykładał i popełniał też okładki dla takiej małej wytwórni Delmark. To była wytwórnia, która zajmowała się jazzem. I chciałbym, żeby ta wystawa też przypomniała to nazwisko, że to nie tylko te nazwiska takie właśnie jak Szajbo, Zagórski, które już zakorzeniły się i wiemy, że ci twórcy odpowiadają za okładki też takich grup jak The Clash, The Velvet Underground, czyli zespoły, które znamy i lubimy, ale byli też twórcy, którzy może nie zostali przez kartę historii doskonale zapamiętani, ale warto byłoby ich przypomnieć.
Mhm. Ja też tak myślę, że w dzisiejszych czasach, kiedy ludzie słuchają muzyki w swoich na przykład smartfonach, to nie zwracają tak naprawdę uwagi na okładki płyt, więc no trochę to jest ubogie.
Mhm. Jest to trochę ubogie, ale też wydaje mi się, że grafik, który tworzy dzisiaj, bo chcę zauważyć też i ta wystawa to pokazuje, że mamy rzecz w tej chwili przecudowną, czyli całą masę młodych twórców, którzy tworzą rzeczy no, genialne. Tutaj będę miał na myśli chociażby Forina, Mateusza Holaka, albo twórcę z Krakowa, pana Zbigniewa Bielaka. Pan Zbigniew Bielak tworzy okładki płyt tylko i wyłącznie dla sceny metalowej, death metalowej i to są głównie oczywiście rzeczy takie z pogranicza sacrum i profanum, ale no jest to nazwisko w tej chwili już rozpoznawalne na świecie, czyli tak naprawdę mamy jakby drugą falę, ja bym to tak nazwał, młodych twórców, którzy będą moim zdaniem już niedługo rozpoznawalni nie tylko w Polsce, ponieważ te ich okładki rzeczywiście wyróżniają się na tle tego, co tworzy się na świecie.
Mhm. Więc przypisujemy bardzo dużą rolę okładkom.
Tak, Polska Szkoła i Polska Szkoła Plakatu, nie zapominajmy o tym, bo korzenie tych okładek płytowych i ta ich właśnie odrębność od tego, co działo się w Europie, polega też na tym, że mieliśmy Polską Szkołę Plakatu, ale z drugiej strony, kiedy pan Zagórski i pan Szajbo byli uczniami takich wielkich nazwisk jak Tomaszewski i Fangor, nie mogło być inaczej.
Mhm. A czy czasami nie było tak, że okładka stanowiła większą wartość aniżeli zawartość płyty?
<laughs> Czasami się tak zdarzało, że są okładki, które rzeczywiście no, są lepsze niż zawartość płytowa, to fakt, ale też No, było to też czasami tak w drugą stronę, czyli mieliśmy bardzo brzydkie okładki, ale świetną muzykę. Tutaj warto byłoby wspomnieć chociażby o Myslovitz i Miłość w czasach popkultury. Wydaje mi się, że to jest okładka, która się nie obroniła po latach, ze względu na to, że była robiona w dużej mierze komputerowo, a wiemy, że jednak te rzeczy tworzone w ten sposób no, najszybciej się starzeją, ale mimo wszystko okładka zostanie zaprezentowana na wystawie.
Mhm.
Albo no, bestseller roku, jeżeli dobrze pamiętam, 97, czyli Nic nie boli tak jak życie Budki Suflera, gdzie okładka no, nie należała do najpiękniejszych, a nie przeszkodziło to albumowi stać się bestsellerem i jednym z najlepiej sprzedających się albumów tamtego roku.
Ja sobie odświeżyłam ostatnio pamięć. No tak, zanim weszliśmy tutaj do studia, oglądaliśmy te okładki.
Mhm.
Ona już nie robi takiego wrażenia i nawet można powiedzieć, że nie przeszkadza.
Nie przeszkadza, tak ona już nie przeszkadza, bo też musimy pamiętać, że jeszcze w latach 70., 90., kiedy no, sprzedaż płyt była najlepsza w Polsce, to też musimy...
<laughs> A lata 80. to chyba najtrudniejszy okres, prawda?
Najtrudniejszy okres, bo wtedy był z kolei okres braków, bardzo dużych braków, braków winylu w tłoczniach, braku papieru.
Wszystkiego.
Jest taka słynna okładka, którą też pokazujemy, ale tutaj akurat mamy jakby inny materiał, bo pokazujemy oryginalną płytę. Była słynna płyta Wojna Światów Skrzeka. I wtedy zabrakło w tłoczniach i w drukarniach w Polsce papieru. Więc co zrobiła wytwórnia? Rozkleiła okładki, które miała w magazynie, ponieważ w środku był biały papier. Na to naklejono oryginalną okładkę tego Skrzeka, a w środku mieliśmy na przykład okładki Partity, Ireny Santor, więc też tę okładkę pokazujemy, jak próbowano sobie radzić w tamtych czasach w Polsce, żeby album mógł trafić na półki sklepowe.
Mhm. Mhm. Ile okładek będzie zaprezentowanych na wystawie?
Na wystawie prezentujemy 150 okładek od roku 1960 do roku 2016. Natomiast w albumie, który towarzyszy wystawie, będzie tych okładek prawie 300.
Mhm. I wystawa rozpoczyna się dzisiaj w Miejskiej Galerii Arsenał w Poznaniu.
Tak jest.
Bardzo serdecznie zapraszamy i potrwa do...
Zgadza się. Do 3 września.
Bardzo dziękuję za wizytę w studiu. Proszę odwiedzić naszą stronę internetową i zapoznać się z propozycjami tego, co Państwo będą później mogli obejrzeć w Miejskiej Galerii Arsenał w Poznaniu. Bardzo dziękuję. Państwa i moim gościem był Mateusz Torzecki, kurator wystawy POP w Galerii Miejskiej Arsenał w Poznaniu.
Dziękuję bardzo.